Siemaneczko, ziomeczki. Dzisiaj gramy w Dusty Trip, w tryb Classic i będziemy próbowali pobić rekord świata. Ogólnie najpierw paliwko, silnik, chłodnica, opona i Tixa trzeba wziąć. I jeszcze sprawdzić dom dookoła, bo można ten. Może coś będzie. Tylko mnie ładuje. Co? Co ty tam piszesz? To się wytnie. Halo?
No, czemu nie słyszę?
No raczej tak.
No dobra, to
Dobra, tyle. Nie mogę. Sorry, nie mogę dać. Ale szybko, Boże, co za prędkość. Mój już ma sos. Tak. Ja będę prowadził. Przyczepione? Co? Nie ja. Na moście cię puszczę. Jedziemy! Jedziesz? Małe problemy techniczne. Albo. Dobra, wywal to paliwo. Bak. Otwarty oczywiście. Otwarty bak oczywiście jest.
Jedź. A, jedzie. Jedzie. Jedziemy. A i podobno w tej górze tutaj, podobno w tej górze tutaj po lewej, podobno w tej górze tutaj po lewej jest jakaś tajna miejscówa. To może jak pójdziemy do tej wieży, to ten weźmiemy. Zobaczymy. O kurna, nie zapisało mi itemów z ekwipunku. Weź się zajmij tym zdzisiem. No faktycznie fajne dropy. Dobra, wszedłem. Go. Go. Wiem wszystko, co się da. Ej, mamy skrzynkę. Może nie z amunicją, ale z brickami. Mamy skrzynkę, więc można się podsadzić. Tak. A tu mam jedzenie dla ciebie. Jedzenie zniknęło. Jedzenie zniknęło. A nie, tu jest mięsko. Masz mięcho. Masz mięso.
O,
No wiem. Bo nie chce mi się. Tu nic już nie ma. A to mięsko to wystrzeliłem w powietrze i go już nie ma. Dobra, jedziemy. Nie ma już. Ja prowadzę do kolejnej miejscówy. Na zmianę będziemy prowadzić. No dobra. Bo wyjdzie na to, że jesteś debilem jakimś. Co ty masz? Usiądź po prostu. Usiądź. No możesz usiąść.
O, miejscówka. Uwaga, uwaga, uwaga. Je. Zombiak. Oberwał, nie oberwał. Zajmij się nim. Ej, bo to są dwa zombiaki pod ziemią. Patrz, dwa zombiaki utknęły pod ziemią. Ale ty jesteś zły. Ej, masz jedzenie. Jedzenie. Co? Nie wiem, jak to widzę. Ale one nie działają, bo się ich nie da założyć. Zjedz coś, bo ty niedługo pewnie umrzesz z głodu. Weź ty coś zjedz. Weź ty coś zjedz, może. A do czego? Do tej wieży? Ej, tam jest skrzynia! Tam jest skrzynia z ammo. W sumie i tak mamy skrzynię. Mamy skrzynię. Przejedź go. Kurde, no głupi karton. Zadziała? Jest! Wlazłem. Jestem tu. Zrzucam paliwo zatankuj. I rzucam ci trochę jedzenia. Żebyś w końcu coś zjadł, a nie siedzisz głodny. Czemu nie potrzebujesz jedzenia? Normalnie. Ja ci zrzucam potrzebne itemy. Weź je przyklej do samochodu wszystkie. Wszystkie itemy, które ci zrzucam, przyklej do samochodu. Normalnie. No już tam nic nie ma. Wszystko zrzuciłem.
Nie zauważyłem. Ale wyłącz silnik może.
No ty byłeś nie
Wiem. Ale teraz ty jesteś. Ale teraz ty jesteś. A teraz ty jesteś. Tak, siedź z tyłu.
Nie
Jeszcze tam coś chyba jest. No gdzieś tam.
Trochę
Go. Zjadłem.
Nareszcie.
Jedź. No tymczasem. Nawet w zombiaki nie wjeżdżasz.
No tymczasem rozgrywka, którą mieliśmy wcześniej. Ona nie była
O, rakieta! Dobra, rakieta, to ją wystrzelimy w powietrze. O Boże, ile itemów! Wjeżdżaj w te zombiaki. Zajmij się nimi. O! Zabiję was chińskim plackiem. Jest to coś do samoobrony? Jest to coś do samoobrony. Wysadź tego zombiaka. No ale żeś go wysadził. Masz. Wystrzel ją. Jeszcze jeden zombiak.
Tutaj trochę jedzenia.
Jak się nazywa?
Nie, patrz, to się tak robi. No i co żeś zrobił? Przesunąłeś rakietę. Dobra, biorę tam rakietę ze sobą. Siema. Ja biorę tą rakietę. <laughs> Biorę tą rakietę ze sobą. Jakoś. Trzeba tam kliknąć guzik. Był. Na podłodze. Taki zielony na podłodze. No mi chyba tym HP nie zadasz, jak to rzucasz i w ogóle. Odsuń się, bo to zabija na strzała. Czemu? Czekaj. Ta rakieta to w ogóle jest... No na stówę spotkamy. Dobra, idziemy. Bo silnik przez chwilę nie chciał odpalić. Ale już odpalił. I nagle rakieta. Co? No właśnie wiem, że w tej grze. Musimy znaleźć strzelbę. Nie, ja nie mam. Ja nie mam, ja właśnie nie mam strzelby, bo mi... Dobra, part 1 się zakończy. Dobra, part 1.